Pierścionek ślub ze wspomaganiem? Marcin Hakiel szczerze o małżeństwie z Cichopek uzupełniało moje braki. W świecie polskiego showbiznesu stycznia 2026 roku Marcin Hakiel nie przestaje zaskakiwać swoją wylewnością. Choć od głośnego rozstania z Katarzyną Cichopek minęło już sporo czasu, 42-letni tancerz dziś cieszący się statusem pełnoprawnego celebryty i budujący życie u boku Dominiki Serowskiej zdecydował się na bolesną, ale niezwykle szczerą wiwisekcję swojego pierwszego małżeństwa. W wywiadzie dla Kozaczka Hakiel rzuca zupełnie nowe światło na kulisy ślubu w Zakopanem z 2008 roku, sugerując, że tamta decyzja była wypadkową presji otoczenia i wewnętrznych deficytów. Najbardziej uderzającym fragmentem wyznania Marcina jest sugestia, że huczne zaślubiny, które przed laty śledziła cała Polska, nie były do końca suwerennym wyborem młodych zakochanych. Presja otoczenia, Hakiel przyznaje wprost. Myślę, że to były pogięte decyzje dookoła nas, a nie przez nas. Sugeruje tym samym, że ludzie, którymi się wówczas otaczali, oraz ogólna atmosfera medialna, pchały ich w stronę ołtarza szybciej, niż podpowiadałby im rozsądek. Efekt grupy. Tancerz wspomina o paczce przyjaciół, w której wszyscy brali śluby. W tamtym momencie małżeństwo wydawało mu się naturalnym krokiem, rodzajem społecznego spełnienia i nałogu od rodziny, który przedkładał nad huczne imprezy. Hakiel, który przeszedł długą drogę terapeutyczną, patrzy dziś na 25-letniego siebie z dużą dozą krytycyzmu i empatii. Przyznaje, że ślub z Katarzyną Cichopek miał być plastrem na jego ówczesne braki. Myślę, że wtedy ten ślub uzupełniał moje braki osobowościowe. Może jakbym był bardziej zbudowany, to inaczej bym to rozegrał. To odważne wyznanie pokazuje, że dla młodego tancerza założenie rodziny było formą ucieczki w dorosłość, której fundamenty nie były jeszcze w pełni stabilne. Dziś, jako dojrzały mężczyzna, otwarcie mówi, że gdyby jego syn przyszedł do niego z planem ślubu w wieku 25 lat, poradziłby mu, aby jeszcze zaczekał. Mimo tych gorzkich refleksji, Marcin Hakiel kategorycznie odcina się od poczucia zmarnowanego czasu. Dzięki terapii zrozumiał, że każde doświadczenie, nawet to zakończone rozwodem, buduje charakter. Akceptacja przeszłości. Hakiel twierdzi, że nie byłby tym, kim jest dzisiaj, gdyby nie te 17 lat u boku eksmałżonki. Wnioski na przyszłość. Zamiast żałować, woli wyciągać lekcje, co jest widoczne w jego obecnym podejściu do życia publicznego i relacji z Dominiką. W roku 2026 Marcin Hakiel zdaje się być w miejscu, w którym nie musi już niczego udawać. Jego narracja o braku dojrzałości i zewnętrznych sterach w pierwszym małżeństwie to głos, który może rezonować z wieloma osobami, które zbyt wcześnie podjęły wiążące życiowe decyzje. Czy Katarzyna Cichopek, która w styczniu 2026 roku również układa sobie życie na nowo, odnajdując spokój w domowej rutynie i porządkowaniu walizek, ma podobne przemyślenia?
Na razie gwiazda milczy, pozwalając Marcinowi na jego publiczne, filozoficzne rozliczenia. Jak oceniacie taką szczerość? Czy publiczne analizowanie braków osobowościowych z przeszłości to dowód na wielką dojrzałość, czy może niepotrzebne wracanie do tematu, który powinien zostać w gabinecie terapeuty?